Cześć i czołem.
Hejka, witamy się z wami z Katowic. Zaczynamy tradycyjnie od...
No bez cukru, no, no nie oszukujmy się, idziemy na cynamonki.
Mają dzisiaj ostatni dzień cynamonki, ja się mega cieszę, mam też już mega ochotę na kawę. Zabierzemy was na jarmark bożonarodzeniowy tutaj w Katowicach.
O tak. Podobno jakiś jest.
No jest i podobno z roku na rok jest coraz bardziej ciekawy, coraz lepszy i ja jestem też go bardzo ciekawa. Coś pewnie tam sobie dziabniemy, coś zjemy i zabierzemy was też do super restauracji, także zostańcie, idziemy już na kawę. Mamy dwa razy przelew, mamy dwa razy cynamonkę, nie bierzemy dzisiaj różności, ja już miałam taką ochotę na ich cynamonki. dziewiętnaście złotych za jedną.
Niestety już raczej ich nie dostaniecie, dopiero w przyszłym roku.
Mhm, wyglądają pięknie i pachną mega cynamonowo.
Baja.
Pyszne. U góry te orzeszki i robią swoje.
Są orzeszki.
Jeszcze ta śmietanka mega dobra.
A few moments later.
Jesteśmy na jarmarku, jest mega dużo budek i bardzo ładnie to wygląda, naprawdę.
Nawet się duży wydaje.
Duży się wydaje, bardzo duży. Boli to, że Warszawa nie ma jarmarku, a potem się jedzie w in...
Ale gdzie go chcesz dać?
No nie no, chociaż na małym rynku jest zawsze lodowisko, no to faktycznie. Kurczę, tyle rzeczy tutaj, aż nie wiem, na co mam patrzeć. Spodziewałam się, że będzie no tro trochę tych e, różnych budek, ale nie, że aż tyle i że będzie tyle jedzenia, aż nie wiem, co będziemy wybierać.
Uważaj, bo nas rozjedzie.
Są fryty, są langosze, jakieś placki, barszcze.
Gdzie się pchasz? <laughs> Ciekawe, czy ma prawo jazdy na to.
No, ciekawe, ciekawe. Ale naprawdę, jeśli nigdy nie byliście w Katowicach na jarmarku, myślę, że może się wam spodobać. Jeszcze nie wiem, czy jest bardzo smacznie, ale jest bardzo tak atrakcyjnie.
Patrz, to... To moi, patrz, stolarze. Wiecie co, chyba wleci langosz, ale zakładam, że będzie na tyle duży, że raczej nic więcej nie zjemy, gołąb nie atakuje.
Idziemy jeszcze na obiad, a zależy nam na tym obiedzie.
Bo idziemy na obiad, właśnie, więc nie możemy przesadzić. Ale ja bym był za tym, żeby spróbować jeszcze jakiegoś serka. Nazwijmy go oscypek, chociaż one tu się oficjalnie oscypkami nie nazywają, no bo...
No i dobrze, że się nie nazywają, no bo tak musiałyby mieć certyfikaty.
Tak. Chociaż wszędzie jest napisane sery z Podhala, tak? Jakoś tak?
Yy, tak, tak, dokładnie.
No.
Także dobrze, że są tak nazwane, a nie inaczej, żeby nie było plucia się do nazwy.
Mnie by się jeszcze te frytki kręcone podobały, ale...
No mi też, ale kurczę, nie chcę przesadzić.
Może tu jeszcze wrócimy.
Boisz się langosza, mówisz?
Boję się trochę, bo to jest bardzo takie tłuste danie. Pamiętam, jak byłam kiedyś w Budapeszcie na jarmarku z rodzicami, to wtedy tylko tak spróbowałam, bo nie byłam mega przekonana do takich rzeczy. Teraz nie wiem, czy zjem pół na pół. Idziemy na obiad, dlatego trochę się boję. Łukasz jeszcze chce oscypka.
Chcę.
Także no zobaczymy, miejmy nadzieję, że damy radę. Bierzemy sobie takiego zwykłego langosza z śmietaną, z serem. Kosztuje tutaj dwadzieścia osiem złotych.
Czy to dużo, czy to mało?
Według mnie jak na jarmark pewnie normalnie. Zapewne dałoby się go zjeść nieco taniej, jakbyście nie byli na jarmarku.
Gdyby to nie był jarmark, powiedziałbym, że drogo.
Nie mamy też ogólnie takiego porównania jarmarkowego. Ogólnie to jest coś dużego, tłustego, także wydaje mi się, że będzie chyba całkiem, całkiem. No zobaczymy.
Trochę długo stoimy w kolejce i odzwyczailiśmy się od stania w kolejkach.
Ja nie pamiętam, no ale jarmarki jednak się rządzą swoimi prawami i tutaj kolejki są dłuższe, ludzi jest więcej, a naprawdę jest taka godzina, że jest dużo tych osób.
Jesteśmy niecierpliwi. Widać po nas takie syndromy takiego młodzieńczego pokolenia, które jest e, przebodźcowane, przebodźcowane.
Ale kto to mówi, kto to mówi? Łukasz się zawsze ze mnie śmieje, jak ja nie umiem wytrzymywać w kolejkach, a dzisiaj sam ma problem.
Mam, mam.
Chwilkę mamy zaczekać, to chwilkę czekamy, zaraz pójdziemy jeszcze po oscypka.
No to czekaj, ja może pójdę po oscypka.
No w sumie git. Ojejku. O, poczekaj.
Dobra, to był ekspres.
Ale to może chodźmy już po oscypka i pójdziemy po prostu do rodziców. Jesteśmy tutaj z moimi rodzicami, którzy nas pięknie przywieźli na Śląsk z Warszawy.
Ja nas przywiozłem.
No tak, Łukasz.
Ich samochodem, co prawda, ale... Lecimy.
No ale to i tak, że pani...
Zaczynamy od langosza.
Mówiliśmy o jego cenie.
Ale i tak dobrze, że pani myśli o innych ludziach.
Mamy tak ser, śmietanę, czosnek,
To już jest wielki...
Ale odebranie było tak, od zamówienia.
No.
a kolejka mega długa.
Ale...
A oscypek taki zwykły za osiem złotych. To co, próbujemy razem.
Ale nie ma...
No, dawaj.
Nie ma problemu.
Rozrywamy.
Nie ma problemu.
Rozerwijmy go trochę.
Uuu.
No.
Ale jest miękki.
Gdzie
Nawet nie czuć, że jest jakiś mega tłusty.
Patrzcie. No nie, w sumie nie.
Ale pachnie naprawdę mega czosnkiem.
Ale jest chrupki od spodu.
Mhm.
Mój pierwszy raz. Mmm.
Mm. No nie pierwszy, bo robiliśmy domowe w zeszłym roku.
Ale mówię o takim um, jarmarkowym, ale bardzo czosnkowy.
Jarmarkowym.
Mega uderza czosnkiem.
Dużo sera, to jest w sumie coś dla ciebie. Tłuste, serowe.
I czosnkowe, no idealnie.
Według mnie jest to smaczne ogólnie.
Śmietana jest spoko. Nie jest to faktycznie za tłuste, tak jak wspomnieliśmy.
Mhm.
Nie, no dobra przekąska, ale czy cenowo, no na jarmark powiedzmy ok.
Ale ogólnie dałabym za to piętnaście złotych, tak maksymalnie.
Max, ja chciałem, ja chciałem powiedzieć trzynaście, nie?
No ja tak z piętnaście, a... No ale to mówimy, że to jest cena jarmarkowa, tak? Więc wiesz.
No to na jarmarkową się zgadzamy, że dwadzieścia osiem, dobra, ten jest naprawdę smaczny.
Mhm.
Mhm.
Także spoko, langosze możecie próbować. Oscypek, próbuj.
Ja pierwszy? Dobra.
Mhm.
No nie jest oscypek, nawet czuć, bo nawet nie zgrzypi tak.
W sensie to nie jest oscypek, to jest serek.
No.
Tak jak mówiliśmy, one się nazywają serki i wzięliśmy serek, nie pamiętam jaki.
Gazdowski chyba?
Gazdowski, a był jeszcze jeden taki dłuższy.
Ehm, I on jest słony po prostu. Nie ma tego skrzypu pod zębem. No brakuje tego, no faktycznie gdzieś tam w górach pewnie zjemy lepszy. osiem złotych za taki ser. Yy, polemizowałbym.
No ale i tak, jak na jarmark, no to według mnie jest spoko. No dziewięć macie z żurawiną.
No, no tak, no.
Ja mam inną tendencję cenową, jeśli chodzi o jarmarki.
Ja wiem, ja bym powiedział, że fajnie spróbować, ale więcej bym nie wziął.
Na pewno tutaj przy tej atmosferze to wiecie, warto sobie wydać.
Do, dobre, ale nie rób więcej. <laughs>
Spróbowałam ja tego serka. No i faktycznie, no oscypek to to nie jest, ale jest słony, jak dla mnie, jak na taki grillowany serek, to spoko.
Langosz to po takiej większej ilości muszę przyznać, że kurde, normalnie mógłbym zjeść jeszcze jednego, nie? W sensie dobre, sycące nawet, bo jestem głodny, więc my będziemy jeszcze za chwilę obiad jeść.
Ogólnie jakbyśmy nie szli na obiad, to po jednym spokojnie.
No, no, śmiało, ale jest na tyle smaczne, że chętnie.
Ale ogólnie naprawdę ciasto bardzo fajne. Myślę, że te w Katowicach super.
I bałem się, że będzie za tłuste, ale nie.
A słyszeliśmy, że jedne z fajniejszych langoszy prawdopodobnie są na tym jarmarku w Trójmieście.
Mhm.
Są bardzo polecane przez naszych znajomych. Także ciekawe, jakie byśmy mieli porównanie.
Może kiedyś spróbujemy.
Idziemy zjeść żurek w żurowni w Katowicach. Także miejmy nadzieję, że będzie smaczny. To jest jedno z miejsc, które mają właśnie wege żurek.
Jest kolejka, ale my mamy rezerwację.
Idziemy. Rezerwację.
Haha. Dobra, moi drodzy, może nam parować obiektyw trochę.
Trochę mu się zmarzło. Będziemy na pewno szli tutaj w żurek, bo jest ten żurek wege z ziemniakami, porem, pietruszką, marchewką, cebulą za osiemnaście złotych. I możecie tutaj sobie coś dodać, na przykład jajko, tak jak pewnie my, za cztery złote. I już taki pewniak, którego sobie spróbujemy, to są wege kule za czterdzieści złotych, czyli kluski nadziewane farszem warzywnym z modrą kapustą i wegańskim sosem pieczeniowym. Jestem bardzo ciekawa tego sosu pieczeniowego, bo póki co najlepszy jaki jedliśmy to była wege polka na wolnej woli.
A few moments later.
Zmiana planów w żurze, w żurze. Nie bierzemy jajka. Wzięliśmy za to jeszcze jedno danie, czyli gumiklejzy za trzydzieści dziewięć złotych. Są to kluski śląskie podawane ze szpinakiem, z sosem borowikowym oraz z sosem grana padano. Czy takie...
Serem.
Przepraszam, przepraszam, serem, a ja sosem. Serem grana padano. Czyli to takie kluski śląskie, ale tak nowocześnie podane, można powiedzieć? Coś takiego?
Od siebie chcę powiedzieć, że mała Ada byłaby tutaj w raju, bo tutaj są po prostu kluski śląskie z sosem, gdzie to był kiedyś problem, jak chodziłam z rodzicami do lokali, no bo zawsze kluski były z roladą, a tutaj jako dziecko mogłabym sobie zamówić kluchy z sosem.
A powiedz gumiklejzy.
Nie, nie, ja nie lubię mówić śląskich nazw i wolę ich unikać.
No, muszę przyznać, że ten żurek jest, ten żur jest obficie wypchany. O, i kulka się znajdzie. Dobra, próbujemy. I pięknie, pięknie pachnie.
Ale spodziewałem się, że będzie gorący. A jest ledwo le letni. Jest dobrze doprawiony. Nie jest tak kwaśny, jakbym przypuszczał, że będzie. Ale nadal jest smaczny, bardzo fajne, fajne wypełnienie. Taki treściwy. Dobry żurek, bardzo dobry.
Mamy już nasze dania, są trzy te wege kule i są naprawdę ogromne. Do tego jest kapusta czerwona. W ogóle te kluseczki, kluchy, bo one są naprawdę duże, wyglądają trochę jak byłyby z dynią, a w środku jak byłaby jakaś fasola. Pachną też przepięknie, w ogóle ten sos pieczeniowy wege jest bardzo, ma bardzo fajny kolor i widać dużo przypraw w nim. Sama kluska jest mięciutka, dobra. Farsz jest dobrze przyprawiony. Jest tak przyprawiany w taki sposób, żeby to było tak trochę jakbyście ala mieli taki posmak umamiczny w tą stronę. Spróbuję sobie jeszcze tej kapusty. Też fajnie, że są takie większe kawałki. Ja lubię, jak jest taka grubiej siekana. A czerwona kapusta jak z domu, naprawdę. Bardzo smaczna, dobrze doprawiona, ogólnie mega dobre danie. W sumie zrobiłabym chętnie takie kluchy w domu.
Trzeba skopiować ten pomysł.
No, zdecydowanie.
No, a ja mam kluseczki z tymi... Mm, to były grzyby czy borowiki było opisane, czy jakoś tak? Borowiki, no i szpinak. Szpinaku tak mi się wydaje trochę mało, ale tam trudno. Sama kluska lekko bym powiedział, minimalnie płonawa, ale to przez to, że ten sos jest taki aromatyczny.
No i grana padano też jest.
I grana padano jest słonym serem oczywiście. No i szpinak jest lekko na słono zrobiony, więc jak dla mnie wszystko się tutaj wyrównuje. Taka porcja się wydaje, że może na... Nie wiem, jak to tak zobaczyłem, mówię, kurde, dobrze, że jedliśmy ten żur przed tym, bo można byłoby się tym nie najeść, ale zobaczymy, bo może się okazać, że potrafi zapchać.
Według mnie to jest duża porcja, bo jest mega głęboki talerz.
Ale to są kluski, ja to kluski pochłaniam w ilościach hurtowych.
Dobra, Łukasz stwierdził, że mam coś powiedzieć od razu o tych kluskach. Także biorę i próbuję.
No bo Ada jest kluskowa bardzo, więc...
O, ale fajnie, bo wzięłam od dołu i tam mocno przebił się już ten smak grana padano. Sos jest naprawdę bardzo słony, a tego fajnie. Tutaj się komponują te kluseczki. Są lekko gumowe, ale są mięciutkie, są takie w punkt. Bardzo smaczne danie, naprawdę.
Optymalnie gumowe moim zdaniem.
Optymalnie, tak, mówię tak delikatnie, bo są mimo wszystko mięciutkie. Danie według mnie naprawdę spoko i fajnie, że te grzyby też nie mają za dużych kawałków, tylko takie do zjedzenia. Widać, że raczej nie będziemy się jakoś z tym męczyć i gdzieś tam rzucić tak więcej. Bardzo smaczne te danie, ale powiem wam, ja już wymiękam. My to wszystko, co wy widzicie na tym filmie, jemy jedno za drugim. Przyjechaliśmy o godzinie trzynastej, jest czternasta, przed trzynastą, a my non-stop jemy. No i teraz.
To jedz z nami. Tak to po...
Jak ci smakuje to danie?
Pysznie, ale już nie mogę.
Dasz
Były trzy kluchy, Ada zjadła jedną. Ja mam do zjedzenia dwie. Plus tamto danie, te gumiklejzy zjedliśmy na pół. Gdzie ja jeszcze zjadłem więcej żuru. Także powoli mam dość.
To już chyba na tyle w tym filmie. Łukasz, ambitnie chciałeś jeszcze frytki kręcone, ale chyba po tym obiedzie.
Zdecydowanie. No nie, no dałem się tobie namówić troszeczkę na te kluseczki, na te gumiklejzy. E, nie żałuję, bo były przepyszne. E, dlatego rezygnujemy z fryteczek, ale dzisiaj już więcej nie zjem. W sensie zjem na kolację gdzieś tam dopiero.
Ja też. Ja teraz potrzebuję przerwy. W ogóle jedyne, co mi teraz weszło, to woda. Tylko woda.
No, tylko i wyłącznie. Dlatego kończymy ten film, bo chcę już aparat schować, bo wiem, że nie będziemy nagrywać. Także
Zresztą wracamy już do domu, w sensie rodzinnego, nie do Warszawy jeszcze.
rodzinnego.
Także to tyle.
Więc tradycyjnie, jak się wam spodobało, to zostawcie lajka, subskrypcję i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!
Pa!